trzydziestego września odbył się kolejny turniej piłki nożnej, tym razem klas ósmych i młodszych we współzawodnictwie sportowym szkół podstawowych. Wszystkie szkoły stawiły się na stadionie przy ulicy Robotniczej. Graliśmy na dużym obiekcie, na pełnowymiarowym stadionie. Tutaj już chłopcy, ale też dziewczęta pojawiły się w składach szkół. Grały dwa razy po dziesięć minut. Jak zwykle walka zacięta do końca, choć może wiele bramek nie wpadło, ale to właśnie świadczy o tym, że bardzo wyrównany poziom. I tak ostatecznie w dniu dzisiejszym klasyfikacja w tym turnieju kształtuje się następująco. Miejsce czwarte zespół placówek oświatowych numer jeden, na miejscu trzecim trójka, na miejscu drugim dwójka i pierwsze miejsce w dzisiejszym turnieju zajął zespół placówek oświatowych numer cztery. Są to ostatnie zawody we współzawodnictwie, jeśli chodzi o taki sezon na powietrzu, czyli na dworzu. Teraz przenosimy się już do wnętrza, do sal gimnastycznych. Przed nami jeszcze w tym roku turniej w dwa ognie dla klas drugich i trzecich, drużynowy turniej tenisa stołowego i w grudniu wrócimy jeszcze z grami i zabawami dla klas pierwszych, czyli dla tych najmłodszych uczestników tego cyklu. Także serdecznie zapraszamy i do zobaczenia.